Moi drodzy, znajdujemy się po raz kolejny na Islandii i jak sami widzicie, pada deszczyk. Pada deszczyk, ponieważ jest po erupcji i podobno po erupcji pada deszcz. Jeżeli się mylę, możecie napisać koniecznie w komentarzu, a my musimy wykonać normalną turę, czyli normalny przejazd autobusowy. Oczywiście na stopie się nie zatrzymujemy, no bo przecież to nas się nie tyczy, a my tutaj od razu podjeżdżamy po naszych obesroków, którzy już tutaj na nas czekają. Dobra, otwieram już, moi drodzy, tutaj drzwi, ja za otwartymi drzwiami już niestety otrzymałem punkty ujemne, a szkoda, bo zawsze jak podjeżdżałem, no to otwierałem drzwi. Dobra, obesrołki sobie weszły, zamykamy drzwi, bileciki do kontroli, halo! Bileciki, bileciki, dobra, oni po prostu usiedli. Moi drodzy, musimy jechać teraz prosto, jak sami widzicie. Ja jestem ciekawy, co nas będzie dzisiaj czekać, ponieważ my musimy teraz jechać na drogę górską, następnie na Skalatun i później obwodnica. Czy spotkamy się z jakąś lawą? No nie wiem, zobaczymy. Ten gościu tutaj tą Oktawią, moi drodzy, bardzo już prawie na nas najechał i otrzymaliśmy prawie minusowe punkty. Tu oczywiście stop. Dobra, <laughs> ciśniemy dalej. Tu przez rondo, moi drodzy, oczywiście też jedziemy prosto, żeby nie tracić na prędkości. Ponieważ jak sami dobrze wiecie, gdy będziemy mieli bardzo mało tutaj punktów, to wtedy nie odblokuje mi się kolejny scenariusz. A ja już widzę w prawym górnym rogu, że mega ludzie się na nas denerwują. Ale to nic, ponieważ jak sami widzicie, no tutaj wybuchł właśnie ten wulkan. No tutaj pokazują, że niby nie możemy wjeżdżać, ale my jesteśmy oczywiście autobusem i nas żadne reguły tutaj nie interesują. Dobra, tu i wyjeżdżamy. Oh my, ja nie wiem, dlaczego na tej grze się nie da grać na kierownicy, ponieważ próbowałem kilka razy i to tak jakby nie zadziałało. Ale mega to teraz wygląda, że taki autobusik sobie właśnie jedzie na Wezuwiusz. No powiedzmy na Wezuwiusz, bo Wezuwiusz jest przy Pompejach. No i znowu tutaj ludzie czekają. Zobaczcie w ogóle, że ta magma, która tutaj nas ostatnio goniła, ona już tutaj zastygła. Dobra, dawaj, otwieraj drzwi, żebyśmy znowu nie otrzymali ujemnych punktów i chyba otrzymałem właśnie. Jednak nie, dobra. Wchodzą obesrałki tutaj oczywiście. Żołnierz wchodzi, dzień dobry. Dzień dobry. Zamykamy drzwi i ciśniemy. Moi drodzy, musimy się spieszyć, bo ja się boję, że tutaj za chwileczkę znowu ta magma wypłynie na nas. Patrzcie, oni się znowu na nas denerwują. Ja jestem w ogóle ciekaw, czy na Islandii tak te autobusiki jeżdżą po takich polach, bo w sumie to jest dosyć dziwne, że taki autobus jeździ sobie po takich polach. No ale tutaj już mamy kolejnych obesrołków. Dzień dobry, witam! Ty, oni mi wchodzą do autobusu. Stójcie, poczekajcie. Ja muszę wam najpierw drzwi otworzyć, dopiero wy wtedy możecie na spokojnie... Ktoś tutaj wychodzi? A gdzie ty idziesz? Do Lidla? Ej, Lidl to w inną stronę, halo! To on idzie se magmę zobaczyć. No dobra, niech będzie. Zamykamy drzwi i ciśniemy. W ogóle to jest chyba Solaris, z tego co mi się wydaje. Bo ostatnio, jak sami dobrze wiecie, gdy uciekaliśmy przed lawą, to jechaliśmy tak naprawdę Sinbadem, a teraz jedziemy jakimś Solarisem. Ej, oni <laughs> już mega denerwują nam. O nie! Halo! Dobra, już hamuję. Już hamuję, bo oni się za chwileczkę mega na mnie zdenerwują, bo wydaje mi się, że ten autobus teraz tak mega podskoczył. Dlatego oni się troszeczkę zdenerwowali.
Żeby nie było tak, że za chwileczkę mnie wygonią z tego autobusu, no. Krytyczne niezadowolenie. Doprowadź pasażerów do prawie maksymalnego poziomu. Dobra, wiecie co, ja chyba zwolnię. Ja chyba zwolnię, chociaż widzę, że mamy jeszcze tylko i wyłącznie minutę do następnego przystanku. Ale ja nie mogę tak wolno jechać, bo ja nie zdążę. No ludzie, weźcie troszeczkę, opamiętajcie się, no. Tu, dobra, nikt nie jedzie. Dzień dobry, siema. Oni się denerwują na to, że ja jadę po drodze szutrowej. No przecież to nie jest normalne, ty. Dobra, wyłazić, bileciki do kontroli. Ten mnie tutaj prawie uderzył. Jakbyż inaczej. O, tutaj jeszcze dwóch wychodzi. Dobra, i ciśniemy. Nara! Prawie się przewrócił na tym autobusie, jak ja wyruszałem w trasę. Następny przystanek to Beziar Braut. No i kolejne obesrołki stoją na kolejnym przystanku. Dzień dobry! Witam, witam, witam. Bileciki do kontroli, zapraszam. Zapraszam. Tutaj ktoś wchodzi, tam wychodzi. Dobra, ten tutaj będzie czekał, albo nie wchodzi, nie wiem. Dobra, dawaj, ziomek. Dawaj, ziomek, ciśniemy dalej, bo nie ma czasu, ty. O, tu jest dużo ludzi, spójrzcie. Widzicie? Tutaj troszeczkę będziemy musieli poczekać. Dzień dobry, witam. Włazić. Zapraszam. To oni mają zaś na wszystko czas, nie? Aha, bo oni najpierw chcą wypuścić osobę, która chce wyjść. Dobra, dawaj. Halo, no włazić, bo nie ma czasu, ty, ja przez was się spóźnię. Dobra, ten, co się japońskiego uczy, jeszcze sobie tam wchodzi, miejmy nadzieję, że się nie przewróci. U mnie w autobusie, bo jak się przewróci i wybija sobie zęby, to będzie taka troszeczkę lipa. A czemu tam gdzieś w pola idzie ten gościu? Gdzie oni... Au, ty, bo oni... Kolizja za 150, ja mam nadzieję, że ja uzbieram tyle zadowolenia, żebyśmy przeszli kolejną mapę. Dobra, teraz tutaj gdzieś do fabryki podjeżdżamy. Podjeżdżamy, dobra, bierzemy tych ludzi tutaj. Dobry! Siema, duś w ten krawężnik, zaś się zdenerwowali wszyscy na mnie. Włazić, dawać, bo nie ma czasu, ty, dawaj. Właź, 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 ja chcę bardzo dużo punktów. Dobra, i let's go. Jedziemy. No i co, ja teraz z powrotem mam wracać? Na tą magmę chyba? Bo teraz jedziemy na Tordawerskiej. Dobra, i co znowu tutaj na pole szutrowe? Nie, no nie gadaj, że muszę się zatrzymać i przepuścić tą BMK-ę. Ale oni tutaj znowu będą się na mnie mega denerwować, na bank. Ja jestem w ogóle ciekawy, dlaczego ja mam tędy jeździć. Rozumiem, jak po Ukrainie jeździliśmy, bo tam na Ukrainie podobno na wsi nie ma dróg, ale tu na Islandii, kto tam mieszka przy tym wulkanie, ty? <laughs> Dobra, jesteśmy. Tylko ja się zastanawiam, co ci ludzie na tym szczerym polu tu robią? No spójrzcie, no przecież tu nigdzie nic nie ma, a tu jakieś baby ubrane, jakby szyły portki, ja nie wiem w ogóle o co chodzi, ty. One tutaj wchodzą, dwóch wychodzi w ogóle, gdzieś idą, ty, w pola. Oni chyba popływać idą, bo ja tego nie rozumiem. Dobra, włazić. Let's go. O nie, zawisnąłem! Nie! Nie! O. Jest, dobra, myślałem, że będę musiał całą mapę od nowa iść, ty. Ale na szczęście się udało. Dobra, następny przystanek mamy przy supermarkecie, czyli pewnie wszyscy idą do Lidla. Bo widzę, że tutaj już przed nami jest Lidl. Dobra, ludzie kupili tutaj jakieś zgrzewki wody, to na pewno chcą się teraz przejechać z powrotem do domu, prawda? A nie w polach mieszkają. Ty. Ja nie wiem w ogóle, dlaczego oni tam w polach mieszkają, ale to jest mega dziwne. Ty, tu jest w ogóle prawie full bus. A ty co, nie idziesz? Aha, ty czekasz, wypuszczasz ludzi. Okej. Dobra, dawaj, właź. Właź, bo jadę. Właź.
Co ten teraz zrobił? Halo! Ja bym się zlęknął. Jakbym szedł na tym chodniku. Ja bym naprawdę teraz w gacie narobił. Bo ja widziałem, co tam się stało. Ja normalnie w poślizg wpadłem, ty. To włazisz czy co robisz? Właź. Ziomek, właź, bo czasu nie ma, ty. <laughs> Nie wziąłem baby! Jakieś baby nie wziąłem, ty! Ona tam smutna była, ona była taka w porządku, ona chciała ludzi wypuścić. A ja już pojechałem i ona tam biedna została na tym deszczu, czeka na kolejny autobus. Ale czekaj, patrz, bo ja muszę tak wszystko objechać, ja nie mogę se tędy wjechać, patrz. No oni mi każą objeżdżać wszystko, a ja, patrz, ja przyjadę tu, o patrz, widzisz, idą. No. No to po co ja miałem tak... Co ten typ zaś zrobił? O nie, on się zbugował. Ale to nic nie szkodzi. Bo on chyba... Nie, on jednak nie wejdzie. On się zbugował i to tak... Co oni robią? Oni włażą i wyłażą, ty. Co oni robią? Patrz, kolizja będzie. Jaki typ. Dobra, bo oni wchodzą i wychodzą, nie? A ja teraz... Ja stąd nie wyjadę. Czekaj. Ja stąd... Dobra, wyjadę. Wyjadę, będzie git. Ej, ten ziomek ze mną szedł, widzieliście to? Ale to jest bez sensu, że oni zrobili takie coś. Ja sobie wolę tak podjechać i po prostu wycofać. <laughs> Oni tam dalej czekają. To był mój ostatni przystanek, błagam, ja chcę przejść ten scenariusz, ja nie chcę jechać po raz kolejny tej samej trasy, bo to trwało chyba z 15 minut, udało ci się zebrać wymaganą ilość pieniędzy. Wszystko! Lecimy do Chin. W stacji paliwa Dashanfen, znajdującej się na szczycie góry, nastąpił problem techniczny, więc nie będzie działać przez kilka dni. Bus, który zaraz wyruszy w trasę, nie ma paliwa. A jednym sposobem na uzupełnienie paliwa jest pojechanie na stację benzynową na wybrzeżu. Aby nie zabrakło paliwa, spróbuj mniej hamować i wyłączać silnik jadąc z górki. Okej, na pewno wyhamuję. Dobra, jedziemy. Jakim jedziemy autobusem? Okej, takim. <laughs> Czemu w Chinach mają takie śmieszne autobusiki, jakieś czerwone, z jakimiś żółtymi, dziwnymi rzeczami, co? Ale to co, patrz. Ja tu wyłączam teraz silnik i jedziemy. Patrz, z górki zjeżdżamy, widzicie? Oszczędzamy paliwo jak w Tesli, ty. Ludzie z Tesli tak jeżdżą, że wyłączają silniki chyba, nie? Czy tam hamują, żeby rekuperacja działała i im się na nowo ładowało i wtedy zyskują na tym. O, close, rzeczywiście tu jest zamknięty Orlen. Aha! Ja jestem ciekawy, czy go wyprzedzę na biegu jałowym. Pato. <laughs> Siema! Józek! Józek! Jest git. Prawie na czołówkę poleciałem, ale na szczęście nie. Ty, no i co? I wystarczy, że ja zjadę tak z górki, to już będzie po? Po wszystkim? No zobaczcie, no przecież wystarczy z górki zjeżdżać, tam już jest meta. O nie, Józek! Ten tuk-tukiem jedzie, nie? Patrz go. Ja nie mam paliwa, halo! Ja nie mam paliwa. Tu muszę przyhamować trochę, bo tu jest mega skręt, patrz. Dobra, toczymy się, toczymy, toczymy, toczymy. <laughs> Cały czas bez paliwa. Czajcie wyprzedzać kogoś z górki bez paliwa? To ino Junior tak umie. O, o.
O, o. O, o. Musimy troszeczkę zużyć paliwa. Ty, ale jak mi te paliwo tak szybko schodzi, to ile ja tam miałem litrów? Pół? Czy ile? Nie, nie gadaj, że ja tutaj będę musiał tak się toczyć, żeby na paliwie zaoszczędzić. Dobra, trochę przyspieszymy, bo mi się wydaje, że tutaj za chwileczkę znowu będzie z górki. A my mamy jeszcze ponad pół paliwa w baku, więc chyba powinno wystarczyć. Dobra, już wyłączam, bo tu już widzę, będzie z górki. I tam jest mega ostry zakręt, widzę na mapie. Więc może być lipa. Józek, odjedź, bo ja nie mam paliwa! Ej, tam czupryna wychodziła z tego. Z auta, widzieliście to? Montażysta wam tutaj pewnie pokaże jeszcze raz. Dobra, hamuj! Przyspieszaj, dawaj z tej górki, dawaj. A nie mogę tak zjechać tam na dół? Tak po prostu się stoczyć i będzie git? Tu na przykład, nie? Józek, bo ja się przewrócę zaraz, ty! On się cały przechyla już ten autobus. Ale wydaje mi się, że on ma jakieś takie te, nie? Żeby się nie przewrócił jak w ETS-ie. Kolejny bus jedzie, ja już go widziałem tam w zaroślach. Tu, patrzcie, on specjalnie będzie tędy jechał środkiem teraz. A nie, to tuk-tuk, dobra. Ja nie mogę, ten zaś tu tym tuk-tukiem jedzie, ja nie wiedzę, czy coś naprzeciwka jedzie, czy nie. Dobra, jedziemy. Let's go. Nie gadaj, że ja tu muszę silnik załączyć. O nie. A wystarczy mi, chyba mi, ej, wystarczy mi chyba paliwa, już tu prawie jestem. A mamy jeszcze pół baku, ty. Pa, tu się rozpędzimy, tu se zaś go wyłączę, ty. Kurde, ty, to szef będzie zadowolony, że ma takich pracowników. No zobacz, ty. Sindbad naprawdę jest zadowolony, że on mnie zatrudnił. Widzicie? O, tu już jest stacja benzynowa, proszę bardzo. Widzieliście? Wszystko! Otrzymałem tyle punktów, ile powinien? Dawaj. Jedź, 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 jedź. Wszystko! Nadchodzi tornado w kierunku przybrzeżnego miasta Zhongjiang. Twoim zadaniem jest pojechać tam jak najszybciej i uratować ludzi, którzy nadal tam są. Po tym zabierz ich do tymczasowego schronienia w mieście Pingju. O kurde, ale pogoda, ty zobacz. Jedź! Dawaj, nie ma czasu, człowieku. Jadę jakimś innym busem, jadę tym takim fajnym sprinterem. Co to w ogóle za sztama w prawym górnym rogu? Co to za sztama się pojawiła? Ej, bo tu już zaś syreny wyją. O nie, on w ogóle nie skręca ten autobus! Ej, zobaczcie te tornado tam w prawym rogu. Rzeczywiście tornado nadchodzi. Ale oni mają kichę tam w tych Chinach, co? Tu tsunami, tu tornado, tu jakieś śmieszne autobusy, tu wodospady, ja nie wytrzymam psychicznie z nimi, ty. W ogóle jest 3:50 w nocy? To nie powinno być chyba aż tyle aut, co? Dobra, dawaj, lecisz, let's go, let's go, let's go. Józek, uciekaj! A tu wojsko było, Józek, uciekaj! Nie no, przecież ten autobus nie skręca, nie? Dobra, dawaj, tego tu musimy wyprzedzić. Ktoś tam, ej, ktoś tam zginął chyba! Halo? Ktoś tam walnął w drzwi! Czekaj, bo ja nie wiem, co ja mam robić. Ale chyba ją później zabiorę, co? Bo jesteśmy już przy tym tornadzie. Patrzcie, co tu się teraz dzieje. Wybrzeże Pingciu. Siema! Hamuj, ja nie mogę psychicznie, ty. Dobra, dawaj. Oni tu wbijają, czy nie? Ty, oni czekają, aż ja im łaskawie podjadę pod ten. Czekaj. Ziomek, czekaj. Weź no, odjedź, no. Czekaj, ja sobie tu podjadę. Oni w ogóle nie wiedzą, gdzie oni są, nie? Ja tu przyjechałem ich uratować. Patrz. Odjedź spod tego przystanku, ty! No musiałem im zatrąbić, żeby oni tu przyszli, ty. No czaisz? Światła pasażerów. Okej, dobra, macie światełko. Światło kierowcy.
Okej, dobra, nie chcę światła kierowcy. No i co, jedziemy. Let's go. No i co, gdzie mam teraz jechać, bo te tornado tu już jest bardzo blisko. Gdzie ja mam ich ratować? Czy co ja mam tych ludzi szukać? Tu w tym przedziale, że... O nie, tu już tornado idzie, patrz. Patrz, co tu się dzieje, gdzie tu ktoś jest? Halo! Przyjechał Flixbus, czy tam Sindbad! Prosto w tornado! Oh my god. Oh my god, prosto w sam żywioł! Ty po... Duś! Duś leży. Bus jest zbyt uszkodzony, by kontynuować. Nie ma tutaj przycisku backspace, tak jak na Fernbusie, że mnie przywróci. Chłopie, ty uciekaj tym tuktukiem, bo cię za chwilę wywieje, tak jak mnie. O nie, na czołówkę, ja nie mogę, ty. Kolizja z samochodem, dobra, wypadł. I tak nie mam punktów. A nie mam minus... O Jezu. Oni gdzieś tutaj stali. Tu. Ale teraz ich nie ma. A nie, są, dobra, czekają, patrzcie. Tu on się tam modli przez telefon, ty. Dawać, wbijać. Wbijaj, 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 dawaj. Macie światełko, ten dalej tam przez telefon godo. Wbijajcie, halo. Już, koniec, dobra. Jedziemy, let's go. Wydaje mi się, <laughs> myślałem, że to ktoś tam został. Wiecie, gdzie my pojedziemy? My pojedziemy najpierw tutaj do przodu, zobaczyć, czy tutaj są jacyś ludzie. Ja tutaj na razie tu nikogo nie było, ale to te tornado gdzieś tu ciśnie. Dobra, a gdzie są ci ludzie? Ja tutaj nikogo nie widzę. A tu są jeszcze, spójrzcie, dobra, dawaj. Hello! Jestem! Dawajcie, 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 let's go, let's go, let's go. Naciś, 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 ty. Tu oni mają na wszystko czas. Dobra, tutaj cyk, pyk. I my już ciśniemy dalej. I gdzie mam teraz jechać? Tu jeszcze są, patrzcie, dobra. Siema! Oni powinni zostać zaznaczeni chyba, nie? Gdzie oni są? Gdzie oni stoją? Dawaj, let's go. Ja nie mam czasu czekać, sorry. Aha, myśmy stąd uciekali przed tsunami, widzicie? I tu jest bez sensu, że ja muszę zrobić taki łuk, bo tam chyba ludzie zginą. Ty, jak się wycieraczki za... A nie, są tu ludzie, patrzcie. Siema! Dobra. Zabieramy kolejnych, sztaba mi rośnie do góry. Ty, ten robotnik ma na wszystko zaś czas. Dawaj, let's go. Nie do tyłu! Dawaj tym Cinquecento, chłopie! Ja nie mogę z tym Cinquecento, jak mnie tacy ludzie denerwują, to on nie wie, co ma zrobić. Jeszcze tu jedzie też w prawo, nie, nie wytrzymam psychicznie. Ty, no gdzie tu są jeszcze jacyś ludzie? Ja tu nikogo nie widzę. Widzicie wy tutaj kogoś? A tu są, dobra, widzę ich. Widzę. Dzień dobry, juniorski transport, siema. Dawajcie, wbijajcie, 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 dawaj, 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 dawaj. Bo tu tornado jest zaraz za mną, ty. Te tornado już gdzieś tam pojechało. Ja nie wiem, jak się wycieraczki w tej grze załącza, ja tu nic nie widzę. Pa, teraz przez te... Ja tu nic nie widzę. Wypad! O nie, no on mnie w błąd prowadził ten chłop, no jedzie swoim pasem i mnie denerwuje, ej. Najgorsze jest to, że ja mam tylko 530 tych punktów. Ja jestem już spóźniony, patrzcie, nie dość, że jestem spóźniony chyba 5 minut, to ja jeszcze mam tylko i wyłącznie 530 punktów. Jest! Pomyślcie, ukończyłem ten scenariusz, jest wszystko!